Dzisiaj wybieramy złotą jedenastkę w aplikacji na Facebooku z Leszkiem Błażyńskim, dziennikarzem Przeglądu Sportowego. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Przed nami 11 zawodników, których trzeba wytypować spośród tych 50 nominowanych. No to jesteśmy ciekawi, jaki będzie dzisiaj twój wybór. Zaczynamy od bramkarza.
Oczywiście. Zaczynamy od bramkarza. Jako pierwszego, jako bramkarza wybieram, może to niektórych zaskoczy, ale według mnie najbardziej zasłużył Piotr Czaja ze względu na ten swój rekord 1005 minut bez straty bramki, czyli 11 spotkań ligowych, czyli jako pierwszego bramkarza wybieram Piotra Czaję.
Mamy wybranego Piotra Czaję, teraz trzech defensorów, również sporo nazwisk, ale też tylko trzech zawodników, których możemy wybrać. No i z tego, co tu już słyszeliśmy troszkę w rozmowach przed kamerami, masz dosyć oryginalny wybór.
No, można tak powiedzieć, ale tutaj biorę pod uwagę też zawodników, których głównie pamiętam, prawda, których widziałem w akcji. No i dla mnie tutaj te lata 80., zwłaszcza druga połowa lat 80. była najważniejsza, jeśli chodzi tutaj o drużynę GKS Katowice. I jako pierwszego obrońcę tutaj, no wiadomo, mamy w tej formacji trzech zawodników, dlatego tutaj jako pierwszego wybieram Kapiasa, który będzie tak jakby na lewej obronie, prawda, na boku obrony. No według mnie zawodnik, który no, zasłuży mimo wszystko też, żeby znaleźć się w tej jedenastce. Może dla niektórych to też może być zaskoczenie, ale jest to piłkarz, który był bardzo pracowity, skromny, twardy, nieustępliwy. No i takie same cechy mają też pozostali obrońcy, których wybieram, ale tu bez żadnego zaskoczenia, no bo wydaje mi się, że chyba większość postawi na Piotra Piekarczyka, którego właśnie teraz szukam. Piotra Piekarczyka i kolejny obrońca Roman Szewczyk. I tutaj no, na pewno obecny trener GKS-u Katowice Kazimierz Moskal chciałby mieć takich zawodników w swojej jedenastce, chciałby mieć takich obrońców Szewczyka i Piekarczyka, no bo Piekarczyk wiadomo, twardy, bardzo dobrze grający, taka ostoja obrony, a Szewczyk no, mający też potężne uderzenie z dystansu, kiedy trafiał czasami w słupki, no to te słupki się jeszcze drgały podobno na drugi dzień.
Czyli jak na razie w bramce Piotr Czaja, w obronie Jerzy Kapias, Piotr Piekarczyk, Roman Szewczyk. No to czas na pomocników.
Dobrze. Tutaj no, na początek wybiorę Janusza Nawrockiego, który oczywiście powinien być w środku bardziej, ale ze względu na to, że wybrałem w drugiej linii trzech zawodników takich bardziej, jak to możemy określić, defensywnych pomocników, dlatego tutaj jako pierwszego wybieram Janusza Nawrockiego. Dlaczego jego? No, to był zawodnik, który w drugiej połowie lat 80. był graczem bardzo takim uprzykrzającym życie rywalom. Pamiętam, jak po jednym ze spotkań jeden z piłkarzy powiedział, i tutaj powiem eufemizmu użyję, upierdliwy był bardzo.
I on razem z Grzesikiem tutaj w środku potrafili faktycznie no, napsuć krwi swoim rywalom. Kolejny pomocnik
Teraz mamy środek tych dwóch nominalnych defensywnych.
to tutaj wspomniany Grzesik, o którym już też mówił, o tak, Dariusz Grzesik, o którym właśnie mówiłem, że razem z Nawrockim tworzył taką parę bardzo solidnych, twardo grających też defensywnych pomocników. Następnie no tutaj chyba oczywistość Wijas. I Wijas tutaj też, on nie tylko te cechy piłkarskie, typowo piłkarskie, ale również to, co prezentował poza murawą, bo był on też w pewnym sensie symbolem. Wiadomo, miał problemy z wojskiem, został powołany do wojska i w dawnych latach mówiło się, że nie chciał grać w Legii Warszawa, dlatego wylądował tam w klubie LZS Czarne, dobrze pamiętam nazwę tej drużyny. Po latach się okazało, no, że troszeczkę inaczej to wyglądało, że Wijas nawet wspominał tutaj w książce Wielki Widzew, że on, jeśli byłaby propozycja z Legii, nawet by z niej skorzystał, bo przez te wojsko zmarnował tutaj część swojej kariery. No ale w tamtych latach był jakimś takim też symbolem tutaj jakiejś takiej, no nie powiem walki, ale jakiejś takiej własnego charakteru, własnej tutaj niezależności. No i kolejny pomocnik Strojek. Dlaczego Strojek? No chociażby z tego powodu, że w słynnym meczu z 94 roku z Bordeaux strzelił bramkę Zinedine Zidane, Dugarry, Lizarazu. Oglądali tą bramkę, może do dzisiaj pamiętają, choć no mało wątpliwe, ale być może. No właśnie szukam teraz Strojka, czyli Strojek jako czwarty pomocnik. Jeśli chodzi o atak tutaj, no wiadomo, chyba każda osoba związana z GKS-em Katowice wymieni tę osobę, czyli Jan Furtok, wiadomo, legenda, numer 9 zastrzeżony. No i tutaj wybieram też Koniarka. Doskonale pamiętam ten mecz w 86 roku, kiedy to Furtok razem z Koniarkiem na Stadionie Śląskim pokonał Górnik Zabrze 4-1 w finale Pucharu Polski. I wtedy Furtok strzelił 3 bramki, jedną dołożył Koniarek, no i pokazali wtedy, no, pokazali się wtedy ze znakomitej strony. Czyli Koniarek <clears throat> i ostatni napastnik Janoszka. Dlatego Janoszka, że złota głowa, prawda? Zawodnik, który potrafił zdobywać bramki, no i ta piłkarska długowieczność. Nie zdziwię się, jeśli okaże się w przyszłości, że będzie mecz oldboyów i wystąpi tam 70-kilkuletni Janoszka, który jest naprawdę no, bardzo długowiecznym zawodnikiem.
No i dobrze, dobrze go wspominam, jeśli chodzi o to, jak obserwowałem jego mecze. To podsumowując, no ta moja jedenastka cechuje się tym, tutaj kilka razy użyłem słowa twardzi, nieustępliwi, z charakterem, śląski charakter, prawda? To nigdy nie byli oratorzy, to nie byli zawodnicy, którzy poza boiskiem chwalili się, mówili, jacy to są wspaniali, piękni, tylko to była drużyna, no to ci zawodnicy to byli piłkarze, którzy byli takimi prawdziwymi Ślązakami z krwi i kości.
To już tak na sam koniec, w której formacji miałeś największy problem, żeby zdecydować się na tych zawodników?
Pomoc. Pomoc, zdecydowanie dla mnie pomoc. Tutaj też oczywiście obrona, chociażby Węgrzyn i jeszcze inni obrońcy, którzy no, powinni się znaleźć w tej jedenastce, no ale jest to zawężone bardzo pole, no bo mamy tutaj trzech tylko obrońców, czterech pomocników. W ataku nie miałem wątpliwości, choć wiadomo, że tam ludzie, wiadomo, Kubisztal, Rotter, inni zawodnicy też są, którzy mieli bardzo duży wpływ na GKS Katowice. No ale w pomocy było bardzo wielu zawodników, nad którymi się zastanawiałem, czyli ta druga linia była taka najbardziej problematyczna.
To w takim razie bardzo dziękuję Ci, Leszek, za to, że znalazłeś czas, no i pomogłeś przede wszystkim kibicom, żeby ci mogli usłyszeć kilka argumentów za to, żeby wybrać zawodników, których również Ty typowałeś. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.